Nie planowali...
Długo nie musiałam Marka przekonywać. Poczekaj, poczekaj. Długo nie musiałam przekonywać.
Nie.
Do czego? Do tego, żeby zasiadł na naszej kanapie. Wiem, że świetnie się będziesz czuł przy kucharzach, ale temat naprawdę warty poruszenia. To znaczy, co robimy podczas ferii, żeby się nie nudzić? Wychodzimy na świeże powietrze. Jak się do takich zabaw na świeżym powietrzu przygotować, jeśli jest jeszcze cała masa śniegu?
Bardzo ciekawy temat, Kasiu.
Mhm.
Bo będziemy patrzyli na to, co zrobić, żeby nasze dzieci były zdrowe. Bo wszystkie babcie, Kasiu, powiedzą: Mareczku drogi, nie, nawet gorzej, Mareczku, przeziębisz sobie nerki, zawsze mówiła moja babcia.
To przede wszystkim czapka, szalik, rękawiczki. O,
I postanowiliśmy się z tym zmierzyć. Doktor habilitowany nauk medycznych Tomasz Gołąbek to nasz gość, witamy bardzo serdecznie. Ale jest z nami także Paulina Sosnowska, mama, witamy bardzo serdecznie.
dzień dobry.
Pani Paulino, jakieś wizyty lekarskie w ostatnim czasie?
Tak, były z córką ośmioletnią. Ma problemy z pęcherzem moczowym.
I od czego to się zaczęło tak naprawdę? Właśnie od tego świeżego powietrza, właśnie od tego czasu zabawy na świeżym powietrzu?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że jeżeli wychodziliśmy na dwór, ona gdzieś przysiadywała, usiadła gdzieś, przysiadła i to od razu, gdy przyszliśmy do domu, zaczęła właśnie latać do toalety. I później stwierdziliśmy, że poszliśmy do lekarza i lekarz stwierdził właśnie zapalenie pęcherza moczowego.
Czyli babcie jednak miały rację. Ja zawsze słyszałem: Mareczku, nie siadaj na zimnym, nie siadaj na śniegu, przeziębisz pęcherz, przeziębisz nerki. Panie doktorze, jak to wygląda z medycznego punktu widzenia?
Myślę, że tym jest bardzo dużo racji. Przede wszystkim, kiedy siadamy na zimnym, to doprowadzamy do ochłodzenia okolicy krocza. I to będzie wpływało na zaburzenie takiej równowagi, my to tak mądrze nazywamy, między czynnikami, które nas atakują, a które nas chronią. To z jednej strony. Z drugiej strony u mężczyzn, młodych mężczyzn również, będzie powodowało skurcz mięśni dna miednicy, a to może z kolei powodować w przyszłości krótszej, dłuższej do wystąpienia objawów przewlekłego zapalenia prostaty, bezbakteryjnego zapalenia prostaty, co jest dosyć powszechne.
Ale czy to oznacza, że jednak chłopcy są częściej narażeni na różnego rodzaju infekcje?
No nie do końca, natomiast w takiej sytuacji, kiedy będziemy doprowadzali do ochłodzenia organizmu, w takiej sytuacji zwiększamy ryzyko wystąpienia infekcji przewlekłej w postaci przewlekłego zapalenia prostaty. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy nas natura bardziej ochroniła przed ryzykiem infekcji, mężczyzn tak, ochroniła, kobiety nie. A to wynika z budowy narządów płciowych. U mężczyzn ta cewka moczowa jest dłuższa, węższa. My nie mamy bezpośredniego kontaktu, tak jak u kobiet jest z pochwą, łatwego wchodzenia, wnikania bakterii z okolicy odbytu do pochwy. U dziewczynek czy kobiet również ta cewka jest krótsza, około 3-4 cm i jest szersza, łatwiej wnikają bakterie.
Tam też jest bardzo ważna u kobiet obecność odpowiedniej ilości bakterii ochronnych, pałeczek kwasu mlekowego. One obniżają pH w pochwie, a więc hamują wnikanie niektórych bakterii i grzybów. W związku z tym u kobiet te mechanizmy, one są troszeczkę bardziej skomplikowane, dużo łatwiej przez to mogą też mimo tych mechanizmów wnikać bakterie, bo taka jest naturalna budowa narządów płciowych. Natomiast w przypadku dzieci, tak jak tutaj u córeczki, ja myślę, że ten problem infekcji gdzieś wystąpił wcześniej, natomiast to nagłe obniżenie temperatury, nagłe ochłodzenie tej okolicy doprowadziło właśnie do zaburzenia równowagi, która była w danym momencie. I wystąpiły objawy. Bo to nie może być, to nie jest tak nigdy, że jak nagle usiądziemy, to już będziemy mieć za chwilę objawy. Nie, to nie działa tak. Tak bakteria nie wejdzie, nie namnoży się, nie wywoła tak szybko objawów. Ja myślę, że infekcja już tam była wcześniej, tylko ona była uśpiona. Bo tak zazwyczaj jest w przypadku infekcji, że one nie dają od razu objawów. Te objawy występują z dużym opóźnieniem. Tak naprawdę można powiedzieć, że około 10 do 20% infekcji daje gwałtowny przebieg. Właśnie, bo rozumiem, że tam były parcia, pewnie było latanie do ubikacji częste, co...
Cały czas. Bardzo często.
A czy była, Pani Paulino, temperatura, podwyższony stan gorączkowy?
Właśnie nie miała nic. I właśnie jak chodziła do toalety, to często właśnie narzekała, że ją boli, szczypie. Ja myślałam, że ona po prostu narzeka, albo to ze stresu. Ale nie, to jednak coś tam, jednak miała właśnie infekcję.
I ja pewnie postąpiłbym tak samo, bo z reguły myślimy, infekcja jest wtedy, kiedy dziecko ma przynajmniej stan podgorączkowy albo temperaturę.
Dokładnie, to tak, to też, ale to nie jest reguła. Właśnie tak jak tutaj u córeczki, nie było temperatury. To znaczy, że ta infekcja jest ograniczona do dolnych dróg moczowych zazwyczaj. Jeżeli mamy temperaturę, mówimy o dużej temperaturze powyżej 38 stopni, to myślimy, że infekcja przeniosła się wyżej, a więc przeniosła się już do nerek i myślimy o odmiedniczkowym zapaleniu nerek lub ewentualnie u dziewczynek już trochę starszych, nastolatek lub kobiet, jeżeli jest taka temperatura i są bóle brzucha, musimy zadać sobie pytanie, czy nie ma przypadkiem zapalenia przydatków, a więc okolicy jajników, prawda? U mężczyzn z kolei gorączka będzie świadczyła, że może być szczególnie 38 stopni powyżej. Musimy zawsze pamiętać, że jest ryzyko ostrego zapalenia prostaty, ostrego zapalenia gruczołu krokowego, co oczywiście nie wyklucza przy okazji zapalenia nerek.
Ale mnie martwi tylko jedna rzecz, bo zachęcamy naszych widzów do tego, aby wychodzili na świeże powietrze, aby wymyślali najróżniejsze zabawy na świeżym powietrzu ze swoimi dziećmi. To w takim razie w jaki sposób my, dorośli, powinniśmy sami siebie przygotować i o czym absolutnie pamiętać, jeśli chodzi o swoje dzieciaki?
Świetnie, bo uważam, że trzeba wychodzić na podwórko, uprawiać jak najwięcej sportu i to latem i zimą. I zima jest genialna, bo rozwija inne sporty i zawsze to samo powtarzam swojemu synkowi i też dbamy o to, żeby on jednak wychodził, ruszał się. Natomiast myślę, że warto przyzwyczaić dzieciaki, żeby przed wyjściem Na jakieś takie aktywności sportowe, na lodowisko, na narty, żeby oddały mocz, to po pierwsze. Po drugie, warto je zaopatrzyć w okresie takim chłodnym, czyli już od momentu, kiedy nakładamy grubą kurtkę, my ją zdejmujemy, w termoaktywną bieliznę. Ja nie mówię o górze, bo to jest jasne, fajnie by było mieć koszulkę, ale przynajmniej te majtki. Jest mnóstwo teraz firm, szczególnie są bardzo fajne rzeczy zrobione, czy to z nowoczesnych tkanin, ale nawet zrobione z wełny merino. To są zazwyczaj bardzo cienkie bielizna, bardzo cienkie majtki, ale bardzo fajne, bo one trzymają ciepło, a przepuszczają wilgoć. To powoduje, że w miejscach, gdzie jak jest tutaj, jest ciepło, to on się nie poci, czy ona się nie poci, więc jak wyjdzie za chwilę na podwórko, tam nie będzie spocona, nie będzie marzła, a na podwórku ta temperatura jest utrzymywana ciepła, więc jest ciepło, mięśnie są też rozluźnione i jest fajnie. Czyli jedna rzecz to dbamy o to, żeby oddał, czy oddała mocz. Dwa, pomyśleć o termoaktywnej bieliźnie. Trzy, uczulamy, że jeżeli zmoczysz się, upadniesz na śnieg, będziesz siedziała chwilę na śniegu, czy zauważysz, że ubranie jest mokre, wróć do domu, przebierz się, a po prostu za chwilę wrócisz się, ja wiem, że jest tam każde dziecko ciężko, ale uczulamy.
O, jest ciężko, tak.
Dwa, staramy się wpoić, żeby jednak nie siadali na zimnym, dlatego że to obniży nam nasze zdolności obronne, te miejscowe w układzie moczowym i może przyczynić się do wystąpienia objawów. Trzy, wpajamy i to w każdych warunkach, czy to latem, czy zimą, że nie wolno przetrzymywać moczu. Jeżeli ci się chce oddać mocz, czujesz, że jest to ten moment, wróć do domu i oddaj mocz. Broń Boże, nie oddawaj tego na podwórku w warunkach chłodnych, bo to wiadomo, chłopaki, każdy z nas przeszedł tą szybką ścieżkę, żeby jak najdłużej być na podwórku, a nie wracać do domu, bo jeszcze rodzice zatrzymają w domu jakichś obowiązków, tak? Ale zwrócić na to uwagę, że to nie jest miejsce, dlatego że tu bezpośrednio działa chłód, bezpośrednio na pęcherz moczowy, na dolne drogi moczowe. I myślę, że ważną rzeczą jest to, że jeżeli wystąpią te objawy, o których wspominałaś, czyli jakieś częstsze chodzenie do ubikacji, pieczenie podczas sikania, trudności z rozpoczęciem sikania, dziecko się skarży, że jest ból w dole brzucha, wtedy myślę, że niezbędne jest udanie się do doktora. Nie należy próbować domowych sposobów pod tytułem furaginy, czy jakichś takich furazydyna, czy takie tego typu leki, czy dawanie herbaty z miodem, to pewnie też jest ważne, ale to nie pomoże nam w wyleczeniu. I takie dziecko, każde dziecko, które ma infekcję, bezwzględnie powinno mieć zrobiony posiew moczu. Nie tylko badanie moczu, ale posiew moczu, ponieważ tu musimy patrzeć szeroko, zastanowić się, dlaczego dziecko ma infekcję. U dzieci te infekcje nie powinny występować. Dziecko nie jest jeszcze tak eksponowane na różne czynniki, które prowadzą do infekcji. W związku z tym taka sytuacja musi w nas wzbudzić pewien niepokój, może bardziej taką Zastanowienie się, co jest nie tak i jednak udanie się do lekarza. Nie dawajmy dziecku tych leków, które sami bierzemy jako dorośli, czy paraleków, tylko raczej zaprowadźmy do lekarza i zróbmy ten posiew moczu jako minimum.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Kamień mi spadł z serca.
Dziękujemy bardzo.
Moja babcia miała rację.
Mhm. I coś w tym jest, że plecki jednak do końca powinny być przykryte.
A zawsze mi się wydawało, że tak, że przykryte, prawda?
Tak, no jednak coś w tym
Przykryte, tak.
Plecki do końca przykryte, ale to nie znaczy, że nie bawimy się na świeżym powietrzu.
jest. Ale oczywiście, że tak. A jeżeli ferie, to podróżowanie. Jeżeli podróżowanie, to po kraju, możemy wyjechać gdzieś za granicę, to my mamy dla Państwa pewną propozycję.
Nietypową, bo nie jedziemy w góry.
Właśnie, nie, tym razem nie w górę, a obserwować będziemy to, co dzieje się na północy kraju.